Panie rejencie, sprawy dziedziczenia spadku są dosyć trudne, kłopotliwe i skomplikowane. Czy z waszej strony, ze strony notariuszy, jest możliwość potwierdzenia tego, że ktoś jest spadkobiercą danej osoby, czyli na przykład tego, że ja jestem spadkobiercą mojego ojca
Oczywiście od niedawna notariusze mogą sporządzać akty poświadczenia dziedziczenia, które wywołują taki skutek jak prawomocne postanowienie sądu o stwierdzenie nabycia spadku, jednak może pan również tą procedurę przeprowadzić w drodze postępowania o stwierdzenie nabycia spadku.
w sądzie, tak? No ale no to będzie, z tego co wiem, trwało dosyć długo.
W sądzie.
Czy jest y, jakaś możliwość, żeby to załatwić szybciej?
Tak, w praktyce w przypadku aktu poświadczenia dziedziczenia sporządzonego u notariusza można to załatwić z dnia na dzień, jednak trzeba liczyć się z nieznacznie wyższymi kosztami niż w przypadku postępowania sądowego, bowiem w przypadku aktu poświadczenia dziedziczenia będą to koszty rzędu dwieście pięćdziesiąt złotych.
No tak, ale w sytuacji, kiedy zależy nam na czasie, wizyta u notariusza wydaje się najlepszym rozwiązaniem. A jak wygląda ta procedura?
Notariusz w pierwszej kolejności ma obowiązek ustalić, kto dziedziczy. W przypadku większej liczby spadkobierców, oczywiście w jakiej części poszczególny ze spadkobierców będzie dziedziczył. Natomiast nie jest istotne dla notariusza zagadnienie, jakie składniki majątkowe wchodzą w skład spadku, bowiem to już będzie problem spadkobierców, którzy w przeciągu sześciu miesięcy od daty aktu poświadczenia dziedziczenia mają obowiązek złożyć stosowne zeznanie podatkowe we właściwym dla siebie urzędzie skarbowym.
A jakie dokumenty będą potrzebne?
Przede wszystkim, jeżeli spadkodawca pozostawił testament, to oczywiście ten testament. Jeżeli tego dokumentu nie ma, czyli testament nie został sporządzony, to dokumenty te same, które składałby pan, składając wniosek do sądu o stwierdzenie nabycia spadku, czyli odpis aktu zgonu zmarłej osoby, odpisy aktu urodzenia dzieci, odpisy aktu małżeństwa w przypadku małżonków. Niezbędny będzie również numer PESEL. Jeżeli tego numeru pan nie posiada, to taką informację można uzyskać od właściwego organu gminy, na terenie której spadkodawca zamieszkiwał. Przy czym, co istotne, zaświadczenie, jakie w tym przedmiocie wydaje gmina, dla potrzeb poświadczenia dziedziczenia jest wydawane nieodpłatnie.
Panie rejencie, czy sytuację komplikuje to, że spadkobierca, jeden ze spadkobierców, na przykład dziecko zmarłego, Mieszka za granicą.
Zdecydowanie tak. Dla przeprowadzenia aktu poświadczenia dziedziczenia u notariusza muszą być obecne wszystkie osoby powołane do dziedziczenia i osobiście złożyć stosowne oświadczenia.
No dobrze, a jak długo trzeba czekać na uprawomocnienie aktu poświadczenia dziedziczenia? Czy równie długo jak w sądzie?
Akt poświadczenia dziedziczenia nie uprawomacnia się w tym znaczeniu postanowienia sądowego o stwierdzeniu nabycia spadku. Akt poświadczenia dziedziczenia podlega zarejestrowaniu w elektronicznym systemie rejestracji aktów poświadczenia dziedziczenia prowadzonej przez Krajową Radę Notarialną. Z chwilą zarejestrowania aktu poświadczenia dziedziczenia w tym systemie, akt ten wywołuje takie same skutki jak prawomocne postanowienie sądu o stwierdzeniu nabycia spadku. W praktyce trwa to parę minut.
No to jest rzeczywiście y, dobra wiadomość, ale mam jeszcze jedno pytanie, które dotyczy hmm, sprawy, myślę, że uwielbianej przez wszystkich, mianowicie y, podatków. Otóż, czy jest jakaś różnica dotycząca wysokości podatku, płacenia podatku, kiedy załatwiamy sprawę w sądzie i u notariusza?
Nie ma żadnej różnicy. Po, po nowelizacji ustawy o podatku od spadków i darowizn w dwa tysiące siódmym roku yy, spadkobiercy zaliczający się do najbliższej rodziny, to znaczy wstępni, czyli rodzice i dziadkowie, zstępni, czyli dzieci, wnuki, prawnuki, rodzeństwo oraz małżonek zwolnieni są od podatku od spadków bez względu na wartość masy spadkowej podlegającej dziedziczeniu, pod jednym wszakże warunkiem, że w przeciągu sześciu miesięcy od daty aktu poświadczenia dziedziczenia złożą stosowne zeznanie podatkowe we właściwym dla siebie urzędzie skarbowym.
A co to właściwie jest masa spadkowa?
Wszystko to, co wchodzi w skład spadku, czyli również długi.
Mhm, no tak. <laughs> To już rozumiem odrębny temat, długi. Bardzo panu dziękuję za informację.
Dziękuję bardzo.